Łukasz Majewski na kolejny sezon został trenerem BM Slam Stali i poprowadzi ostrowskich koszykarzy w sezonie 2020-2021. Łączymy się z Łukaszem Majewskim. Witam Cię serdecznie, Łukasz.
Witam serdecznie.
Łukasz, Polski Kosz napisał coś takiego, że do tej pory byłeś strażakiem, teraz zostałeś kierownikiem budowy. Niby ta sama rola trenera, ale znaczy funkcja może ta sama, ale rola troszeczkę inna. Też tak odbierasz, że teraz większa odpowiedzialność będzie na tobie spoczywała?
Tak, zdecydowanie. Wcześniej jak była sytuacja objęcia drużyny w trakcie sezonu, oczywiście były wcześniej spekulacje i rozmowy na temat, na ile mogę coś zmienić w zespole i tak dalej, na ile nam pozwala tu budżet. Tutaj koniec końców cały czas to się rozgrywa w danej sytuacji i do końca też nie wiemy, kiedy liga ruszy, jakie będą założenia tej ligi na zasadzie samej ligi, ile będzie można mieć obcokrajowców, ilu Polaków i tak dalej, i tak dalej. A teraz wszystko właśnie trzeba będzie budować od samego początku i za każdego jednego chłopaka, który po prostu, za którego dokonam ja wybór, że on będzie moim wyborem, no to ja biorę pełną odpowiedzialność. Także jest
No właśnie.
większa troszkę presja, na pewno większa odpowiedzialność, to na pewno.
I ten margines błędu chyba też jest minimalny, bo wiadomo, że koszty, budżet każdy będzie liczył i te koszty będzie się każdy klub starał minimalizować.
Wydaje mi się, szczerze mówiąc, że marginesu nie bardzo mała, nie może być go w ogóle tak naprawdę. Trzeba się liczyć z tym, że jeśli się popełni błąd, to w tym roku nie będzie tak, jak to było wcześniej. To jest takie moje odczucie, nie? Jasne, że to się może zmienić i oby się zmieniło, w sensie na zasadzie, żeby wszystko nagle rozkwitło i żeby zawsze zaczęło wszystko funkcjonować tak, jak funkcjonowało powiedzmy te pół roku temu, czy parę miesięcy temu. Także naprawdę ten margines w tym roku myślę, że będzie zerowy.
A powiedz, jaką masz wizję tej drużyny, bo do tej pory ten zespół, który przejąłeś, to był zespół, który miał grać dobrze w defensywie i szybką koszykówkę. To będzie mniej więcej ten sam styl gry?
Dokładnie. Na pewno dobra obrona i z tego starać się grać bardzo szybko. Ogólnie koszykówka poszła na tyle do przodu, że wszędzie ta koszykówka na tyle się zmienia, że w tym ataku pozycyjnym po prostu jest dużo, dużo ciężej, bo gracze są bardziej atletyczni, bardziej mobilni i tak naprawdę jeden gracz czasami może grać od pozycji 2 do 4 tak naprawdę, tak? I to jest tak po zwykłym switchu czasami z tego nic nie jest, bo to tak naprawdę trzeba grać znowu 1 na 1 i nie ma takich przewag. To takie moje odczucie, jak były kiedyś. Teraz mówię, jeżeli typowy strzelec, super strzelec, który ma tam 40%, ponad 40%, nie znajdzie się go czasami gdzieś tam otwartego w szybkim ataku. Bardzo ciężko mu jest w ataku pozycyjnym, bo cały czas mówiąc tak przysłowiowo ma plastra, który go nie odpuszcza, także Trzeba będzie, moim zdaniem, zresztą to nie jest od dziś, dobra obrona i grać bardzo, bardzo szybko, to wydaje mi się, tak bym chciał. To jest też wszystko jeszcze oczywiście dobór zawodników i trafienie z tymi zawodnikami, bo dobór zawodników, to mówię, zawsze się wybiera, ale też jeszcze koniec końców wychodzi troszkę szczęścia. To taka jest prawda. Każdy z danych graczy gdzieś, gdzie grał w różnych ligach, okazuje się, że mieli super statystyki, a czasami przyjeżdżają do nas i po prostu się nie odnajdują.
Zrobiłeś już jakiś przegląd, w cudzysłowie, wojsk, gdzieś jakieś tam pewne rozmowy gdzieś już się zaczęły może toczyć?
Tak, rozmowy tak, cały czas już jakby w momencie, kiedy w ogóle pojawiła się informacja o podpisaniu, to jakby skrzynki tu na Messengerze, na Facebooku najbardziej jakby wybuchły od agentów jakby i tu wtedy już wszystko zaczęło się zsyłanie wiadomości, podsyłanie zawodników, także już teraz zaczyna się taka praca mozolna na zasadzie siedzenie i oglądanie, prawda, na razie tych graczy zagranicznych, aczkolwiek ja nie ukrywam, że teraz na początku mam jakieś tam 2-3 nazwiska, na których chciałbym się skupić na początku, ale koniec końców jeszcze chcę czekać na to, co zadecyduje liga, tak? To jest też dla mnie priorytet. Możemy sobie powiedzieć, że jakąś tam pozycję, ja mogę sobie już ją w tej chwili określić, że nawet jaka będzie, nieważne, nieistotne jaka będzie decyzja, czy będzie, nie wiem, 3 obcokrajowców, czy 6 obcokrajowców, czy 5, jak było w zeszłym roku, nieistotne, to ją mogę już w tej chwili pisać, bo to się dla mnie tutaj w tej dziedzinie nic nie zmieni, bo ja potrzebuję takiego i takiego gracza na tą pozycję. Ale zresztą, no to niestety albo istety trzeba po prostu jeszcze będzie poczekać, tym bardziej, że trzeba badać cały czas rynek, co się dzieje, tak do końca z kim się nie rozmawia.
No właśnie ten rynek transferowy troszeczkę się zmienił, te koszty czy ceny zawodników dostosowały się do rzeczywistości, czy jeszcze nie ma takich zmian?
No. Wydaje mi się, że na razie jeszcze nie. Na razie jeszcze nie, z tego względu, że dlatego, że ruch jeszcze się nie zrobił taki dosyć mocny. Dopiero te, że tak brzydko się wyrażę, ceny zawodników zejdą, jak zaczną się podpisywać i zostanie ktoś już i będzie się zawężały mu się możliwości podpisania kontraktu, wtedy będzie można się spodziewać troszkę, że tak się powiem, lepszego gracza za ciutkę mniejsze pieniądze. O tak, w ten sposób. Aczkolwiek to mówię, biorąc pod uwagę rzeczywistości, jaką mamy, to tak jakby się wszyscy spodziewali, że to będą dużo, dużo mniejsze pieniądze, tak nie jest.
A właśnie kwestia budżetów, bo tak naprawdę na razie też pewnie trochę bazujecie na wirtualnych budżetach, bo pewnie nie wiadomo, jak samorządy będą wspierać sport w przyszłym roku, jak sponsorzy odczują kryzys, bo odczuć na pewno odczują, tylko skutki jego będą do pewnie za kilka miesięcy odczuwalne, a te budżety dziś powolutku zaczynają się budować.
Jasne, no tutaj władze miasta teoretycznie powiedziały, że jakby tak powiedziały, że nie będą zabierały pieniędzy tych, które były przeznaczone na następne sezony dla sportu, że nie będą ich ucinały. To by była chyba Najwspanialsza wiadomość w tej sytuacji, w której mamy, że to miasto nadal jest z nami, że spółki są z nami, że oni będą nas wspierali. To jest naprawdę czapki z głów, oby tak było i oby tak zostało do końca. Nie wiemy dokładnie, tak jak mówisz, jaka będzie sytuacja odnośnie sponsorów. Tu nie mamy pojęcia, tak, jak oni funkcjonowali. Zdajemy sobie sprawę, jasne, można tak powiedzieć, niektóre firmy funkcjonują powiedzmy w miarę normalnie, ale niektóre są teoretycznie całkowicie pozamykane i jakby nie mają w ogóle żadnych przychodów, także na takie firmy uważam, że będzie bardzo ciężko liczyć cokolwiek. Także to na pewno się to wszystko zminimalizuje. Ja myślę szczerze, na moje odczucia to jest jakieś 30-40% budżetów. Mówię ogólnikowo teraz. Mówię ogólnikowo, biorąc pod uwagę to, jak się rozmawia z innymi ludźmi z zewnątrz, mówię w Polsce, nie tylko oczywiście o naszym mieście, to są mniejsze pieniądze.
30-40% zostało, czy o 30-40% mniej?
Mniejsze budżety.
Mniej.
Oczywiście, tak, mniejsze. Mhm. A to tak jak wspomniałeś, a to jest tylko i wyłącznie na razie taka dyskusja, jak my teraz sobie rozmawiamy tutaj, bo tak naprawdę koniec końców przyjdzie sytuacja tego, jak już dojdzie do rozmów i będziesz miał teoretycznie te pieniądze w rękach, to wtedy będziesz mógł powiedzieć, ile ich było mniej.
A powiedz mi jeszcze właśnie... A powiedz mi jeszcze taką kwestię, bo pracowałeś przez kilka miesięcy z tymi zawodnikami, którzy byli w zeszłym sezonie, których można powiedzieć dostałeś w spadku, niektórych już zakontraktowałeś jako trener. Czy widzisz któregoś z nich w tej swojej nowej układance, czy będziesz budował zupełnie zespół nowy od podstaw?
Znaczy jasne, że niektórych graczy bym widział, ale to są na ten moment to są trochę tematy za szybko powiedziane. Mówię, muszę dostać najpierw informację tam od góry, jaka będzie ta piramida tej ligi. Ona powie, że może być tylu obcokrajowców, musi być tylu Polaków, czy samymi Polakami, tak? I wtedy okej, na ten moment jakby naprawdę się wstrzymuję od jakichkolwiek tam dyskusji, dywagacji na ten temat, kogo ja tam mam swoje jakby pomysły, ale to też jest oczywiście kwestia graczy jeszcze, bo to nie jest tylko moje zdanie. Oczywiście każdy chce też jakby, jasne, ja sobie zdaję sprawę, ich rozumiem, bo też byłem graczem przez parę lat i ja sobie zdaję sprawę, że to też pieniądze są ważne, tak, bo to się nie gra całe życie. Czy będzie stać na nas na danych graczy, tak? To jest też pytanie, tak? Także na ten moment oczywiście rozmawiamy z dużą ilością graczy, ale mówię, do jakichkolwiek konkretów to jeszcze troszkę poczekajmy. Ja myślę, że jakieś 2-3 tygodnie, jeśli za jakiś tydzień pojawi się informacja właśnie to, na którą czekamy, czyli mniej więcej plan rozpoczęcia ligi i jakie mają być kształty tych zespołów, odnośnie zawodników zagranicznych a Polaków, to wtedy wydaje mi się przy podpisaniu kilku jakichś tam ruchów, które się pojawią na rynku, wtedy dopiero będzie można i wtedy wydaje mi się też zawodnicy, bo zawodnicy sami też z nimi się rozmawiać, to ciężko się z nimi rozmawiać na temat, bo oni sami też nie wiedzą, jak do tego podejść troszkę.
A powiedz jeszcze na koniec, bo w ostatnim wywiadzie w klubowej telewizji mówiłeś, że raczej nie widzisz szans na rozgrywanie meczów z publicznością. To też oczywiście wpłynie bardzo znacząco na budżet klubu, tym bardziej, że od września będzie nowa hala, która mogłaby pomieścić już dużo więcej kibiców niż obiekt przy ulicy Wrocławskiej. To trochę smutne, że w momencie, kiedy czekaliśmy tam kilkadziesiąt lat na halę w Ostrowie Wielkopolskim, może się okazać, że nie będzie można do niej wpuścić kibiców. To jest dramat tego wszystkiego.
No, mamy paradoks <laughs> idealny tego wszystkiego. Naprawdę. Jeszcze <laughs> założyliśmy mieli dwie hale, w których można było grać. Jeżeli to właściciele jakby zdążą z tą halą prędzej czy później, istotne, bo będą dwie hale, okazuje się, że na żadnej nie będzie można grać z kibicami. To jest tak jak mówisz, to jest dramat, to jest przykre, ale żaden z nas na ten moment nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić i no jednak musimy zachować te środki ostrożności. Ja tam wspomniałem też i to powtórzę, że jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że nie wiem, władze ligi powiedzą, że na pewno na przykład nie do końca sezonu, a do końca roku kalendarzowego mamy grać bez kibiców, no to jakoś idźmy w kierunku takim, żeby te mecze, nie wiem, były co drugi dzień. Ja mówię, żeby ta liga po prostu była, znaczy, żeby była jak największa możliwość oglądania tych meczy w telewizji. Uważam, to by było taki dużym plusem. I nieistotne, czy to będzie na tygodniu, niech się mecze rozgrywają w środę, czwartki, piątki, ale w sytuacji teraz tej, którą mamy, to ludzie będą je oglądali, naprawdę, na pewno. A mówię, przy fajnej transmisji, jasne, dokładnie, gdzieś tam się siedzi i coś się ogląda cały czas, także czy można nawet potem sobie powtórkę jeszcze zobaczyć, to uważam, że to jest ten moment, gdzie można tą ligę troszkę pchnąć medialnie teraz w tych sytuacjach gdzieś tam w telewizji i tak dalej.
No wszyscy są spragnieni, stęsknieni sportu jakiegokolwiek, bo to naprawdę...
Nie?
Ale tak naprawdę wierzmy, że może akurat ta pandemia już powoli wyhamuje i gdzieś władze polskiego czy polski rząd pójdzie, bo też po rozum do głowy, że jednak nie można zamykać całkowicie sal sportowych, stadionów, bo chociażby tam w ograniczonej ilości wpuścić kibiców, bo tak naprawdę ten sport bez kibiców nie ma sensu i kluby mogą umrzeć, bo w koszykówce telewizja nie płaci dużych pieniędzy za transmisję, jeśli jakiekolwiek płaci.
Jasne. Jasne, dokładnie. To nie są takie pieniądze, jakie ma piłka nożna, nie ukrywajmy, tak? No ja mówię oczywiście o tych poziomach najwyższych, oczywiście, że tak.
Także trzeba zrobić wszystko. Gdzieś tam słuchy nas dochodzą, że jest pomysł na przykład we Włoszech, że chcą przesunąć ligę o jakiś jeszcze miesiąc do przodu, czyli na przykład nie rozpoczynać jak ona miała być rozpoczynać na początku sierpnia, a na przykład na początku na przykład października, a pójść miesiąc dalej, na przykład początek listopada, ale już z możliwością taką, że będą na meczach będą mogli być normalni kibice. To też jest w pewnym stopniu.
Każde rozwiązanie chyba jest dobre, żeby właśnie ten kibic był, bo chyba no, dla nich się gra, wiadomo, no, koszykarze pracują, to jest ich zawód, ale tak naprawdę no, solą sportu są kibice.
Jasne, jasne.
Łukasz, serdecznie Ci dziękuję. Myślę, że połączymy się pewnie, jak już będziesz budował skład, jak już będzie trzon tej drużyny, jak to wszystko zafunkcjonuje, no i obyś miał tego przysłowiowego nosa przy doborze zawodników i tak jak mówisz, żeby to było.
To tak, dokładnie, bo to, co możemy sobie patrzeć w cyferki, to możemy sobie patrzeć w cyferki, ale tak jak mówisz, przydałoby się to odrobinka tego nosa i troszkę szczęścia, żeby to później łatwiej poszło.
Dziękuję Ci jeszcze raz serdecznie i powodzenia w budowie tej drużyny.
Dzięki bardzo. Pozdrawiam wszystkich, zdrowia życzę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Zdrowia życzę. Dzięki.
Dziękujemy wzajemnie.